Witam, z tej strony Talib. I chciałbym was zaprosić na nową edycję Tabcrafta, która odbędzie się w następnym tygodniu, bodajże w piątek albo sobotę. Spawn już jest zbudowany, mamy jeszcze tylko kilka pluginów dodać, kilka zmian. I to by było na tyle, ale jest to też filmik informacyjny dotyczący także mojego kanału. Chciałbym tylko poinformować, że seria z Island, chuj wie jak się to tam nazywa, nie będzie już prowadzona, ponieważ nie chce mi się i wyjebane w to mam i nie chce mi się i w sumie to nie chce mi się. Także myślę, że nikogo nie zawiodłem, bo po prostu nikt tego nie oglądał, hehe. I no i tak, tak sobie siedziałem i budowałem ten spawn i wpadłem na ciekawy dosyć pomysł. Mianowicie chodzi o to, że na nowej edycji Tabcrafta mógłbym zrobić gildię. Tak, mógłbym zrobić gildię i mógłbym pograć z kilkoma z was. Jeśli oczywiście będziecie mieli ochotę, tak? Moglibyśmy założyć gildię i pograć razem, oczywiście wiadomo, bez żadnej faworki. Byłyby z tego fajne materiały dla mnie na YouTube oraz myślę, że byście się tak samo fajnie bawili, ja też bym się fajnie bawił i ogólnie myślę, że byłoby całkiem spoko. Także jeszcze raz, seria z tej Island gówno coś tam nie będzie prowadzona. Plus nowa edycja Tabcrafta będzie w następnym tygodniu w piątek albo sobotę. Dodaję ten filmik w sobotę. Także w następną sobotę albo piątek. I chcę na nowej edycji założyć gildię, tak, żebyśmy pograli razem. Jeśli po prostu będziecie mieli ochotę, to możecie napisać w komentarzu lub, nie wiem, możecie się odezwać na Facebooku, na fanpage'u naszym, na Facebooku Tabcrafta. Link będzie w opisie oczywiście i tam możecie mi napisać prywatną wiadomość, albo po prostu znajdziecie mnie na TeamSpeaku, tak, serwerowym TeamSpeaku. Jeśli tam poprosicie jakiegoś helpera, to po prostu on do mnie przyjdzie i mnie zawoła. Tak, także to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, że chciało wam się poświęcić troszkę swojego czasu na obejrzenie tego. No i tyle by to było. Także żegnam was serdecznie. Do zobaczenia. Napisać w komentarzu lub, nie wiem, możecie się odezwać na Facebooku, na fanpage'u naszym, Na fanpage'u naszym na Facebooku TabCrafta, link będzie w opisie oczywiście i tam możecie mi napisać prywatną wiadomość, albo po prostu znajdziecie mnie na TeamSpeaku, tak serwerowym TeamSpeaku. Jeśli tam poprosicie jakiegoś helpera, to po prostu on do mnie przyjdzie i mnie zawoła. Tak, także to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, że chciało wam się poświęcić troszkę swojego czasu na obejrzenie tego. No i tyle by to było, także żegnam was serdecznie, do zobaczenia. Swojego czasu na obejrzenie tego. No i tyle by to było, także żegnam was serdecznie, do zobaczenia. Do zobaczenia.